Hej, cześć, dzień dobry, z tej strony Undec i witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z The Sims cztery, Dwa Światy, trzy razem, a jednego osobno. I jest ze mną oczywiście, jak zawsze, Madzia!
Jestem, dzień dobry.
Dzień dobry, słuchajcie, nie wiem jak u was za oknem, ale u nas deszczowo.
Ciemno.
I ciemno, i, i deszczowo. <laughs> Znaczy tutaj deszcz.
Ale ciemno, brzydko i do domu daleko.
Idzie ta wiosna, to jest, słuchajcie, to jest pytanie, tu już niby jest wiosna, a u nas nie ma.
No.
Nie ma wiosny, ale za to Madzia ma dla was emotkę odcinka.
Truskawka!
Oj weź, naprawdę?
No tak, bo ja teraz tak nałogowo robię galaretki z truskawką, maliną i borówką.
Widziałem.
No. I to...
Ale ja ta, ta truskawka, Magda, to jest moje życie.
Tylko ja tam wrzuciłam same owoce tylko w tych pucharkach, a potem zalałam galaretką, która w sumie niewiele by zmieniła, bo ja robię galaretki przezroczyste. I ma...
A, w sensie bez żadnego koloru, tylko...
świetne smaki mają. Tak, są takie, możesz sobie kupić, one są chyba z doktora Oetkera.
O.
I jest smak truskawkowo-waniliowy i jest smak winogronowo-agrestowy bodajże.
O Jezu, tak.
Naprawdę pycha. No, cudowne są.
O, zachęciłaś mnie teraz. A z okazji tej, że Magda mnie zachęciła, to zapraszam was standardowo na G dwa, gdzie z kodem UNDEC i z kodem madzik macie trzy procent cashbacku i link jest na dole w opisie filmu.
Zapraszamy.
Zapraszamy serdecznie i też do Magdy też zapraszamy, bo Magda tam w Simsach przeboje ma. Jak usłyszałem, jaki ma do zapłaty rachunek, słuchajcie, za prąd, to mnie ścięło w sekundę, także idźcie w sobotę.
A, bo w ogóle ja ci nie powiedziałam, że e, tak, bo moi widzowie widzieli, tobie zrobię spoiler.
Znaczy dzisiaj.
Moi simowie musieli wyjechać za granicę w kwestii zarobkowej.
Mm. No co ty gadasz?
No, są w Salwadoradzie i zbierają artefakty, że oni to sprzedadzą i <laughs> będą może te...
I wystawili się na targu.
Nie, łazimy po dżungli i kamienie zbieramy.
<laughs> Tylko uważaj na netoperki, te inne takie.
Taki gruz i te sprawy. Nie, to u nas te. A, Boże. O, pszczoły nas gryzą.
A, to no i te nietoperze, i pająki, i jeszcze te ko kokobary?
A, pająki też były, tak.
Kokobary chyba są, nie? Czy coś takiego?
E, kapibary.
Kapiba, ko kokobary, żebym widział kokobarę.
Chyba Coco Chanel.
Mhm. <laughs> Jezu.
No, <laughs> w każdym razie tak, na nie też wpadliśmy. <laughs> Wesoło było.
O mój Boże. Słuchajcie, dzisiaj, jak już pewnie też widzicie po tytule odcinka, jest Wieczór Kawalerski. W końcu do niego doszło, bo tydzień temu...
Maciek, pokaż to i ja powiem, co powiedziałam wcześniej.
Dobra, słuchajcie, ja pokazuję, a Magda mówi.
No to tak, teraz będzie parówka, parówka, potem wielka miłość, wesele, potem trup, a potem bailando w Las Vegas. No.
<laughs> Czyli słuchajcie, Magda ma plan na życie dla siebie i dla Wojtka, Wojtka o śmierci, Amba Fatima, koniec. Nie będzie.
No co majątek przejmę i co mi więcej trzeba w życiu.
<laughs> Ej, właśnie. No dobra, czekajcie, bo my o osiemnastej wychodzimy. Tylko pytanie jest takie, czy Wojtek jest w ogóle u tutaj, czy nie? Nie, chyba go nie ma, nie?
Ja nie wiem, gdzie jest Wojtek.
Małgonia się kręci. I to jest Magda ta sama służba, co była ostatnio, kiedyś tam.
On gdzieś... U, u mnie tak samo wygląda pani Karolinka, więc wiesz.
Karolinka. Nie, Wojtka nie ma, ale ja z nim wychodzę chyba, nie?
No.
Czy jak to jest? Poczekaj.
Nie no, ty będziesz szedł na to, to będziesz chyba mógł wziąć kogoś na to.
Ej, ja mam nadzieję, bo jak...
Że zaproś czy coś takiego.
Mi się wydaje, że Wojtek się gdzieś tu kre... No pewnie, Magda, no zobacz. Zaproszenie dyskoteka, zaproszenie simowie z rodziny.
Ale to on u mnie. A, bo on przyszedł na jednego, wiesz, żeby, no.
Tak, żeby się rozchodni...
Nie miał, tak, nie miał problemu później.
rozchodniaczka. Nie, nie miał.
No.
No dobra, to zobaczymy zaraz, co się wydarzy. Magda oczywiście go... No tak, bo to jesteś po e, upojnej. O, a ten dalej stoi.
No po jednym jestem. A niech stoi, co mu przeszkadzasz?
Ale ta, patrz, ta też stoi. Oni mają jakieś połączenie, mają mózgowe, czy jakieś neurony się tam styknęły, synapsy zadziałały, czy coś?
Ich kosmici zategowali. To na pewno.
O, Magda, siódmy poziom wbiłaś.
O, a to jeszcze jeden mi pewnie brakuje.
E, czekaj, już ci mówię.
To jest gdzieś na tobie.
Tak, potrzebujesz ósmy, no. To, to, to czekaj, to ja ci dam tutaj. Ty sobie nie marnuj się. Ty sobie gotuj. Albo oglądaj może jakieś wy, wykwintne. Czekaj, ja ci chodź, chodź, chodź. Oglądaj kanał. Czy to... O, filmy szkolne, proszę bardzo.
Mhm, może być.
I się podszkolisz, że będzie pięknie i będzie cacy. O, przyraz do mnie. Ty patrz, Małgo nie podrywa.
Dlatego na ciastko bierze.
Erikę. Ona myśli, że Wojtek jest ciastko.
Mm.
Z polewą czekoladową.
Mówię, takie jest.
No dobra, no dajcie mi już kawalerski, bo się jaram tym, że Wojtka upije.
<laughs> A też powinno to być w Simsach.
Ej, prawda? Powinno tak być, te, te, też tak uważam.
Tak.
Totalnie. Dobra, no uwaga. Teraz te, tak. Przyjdź, no ale stój tu. No nie, no i co do kompa siadasz już? Możemy zaczynać. Wszystko aktualnie trwające wydarzenia zostaną zakończone. No tak, tak, zaczynajmy.
Mhm.
Tylko pytanie jest takie, czy ja Wojtka tu zgarnąłem? On był chyba zaproszony, nie?
My chyba wcześniej, tak, też mi się wydaje, że wcześniej chyba zapraszaliśmy.
To dobrze.
No zaraz zobaczymy, no. Jak nie, no to weźmiesz, klikniesz na niego, że wspólny czas na parceli czy coś i może przyjdzie.
A spróbowałby nie przyleść.
<laughs>
Ja mu pokażę. No i co? O, je, gdzie, Magda, jesteśmy. Ja mam jakiś casting, ale to ja sobie ten casting odpuszczę dzisiaj. A, czekaj, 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 bo ta dostała...
A, bo
A, czemu ona siedzi w hełmofonie? A, bo jest na tym! O, na imprezie przebierańcowej. Dobra, to teraz tak. Kto się za kogo przebrał? Eee,
ty Wojtka lepiej szukaj.
no właśnie szukam.
Gdzie ty jesteś?
Eee, no ja jestem...
A ty tu stoisz, dobra, widzę.
Ja sterczę tu. Jestem pizzerem... A Wojtek?
Wojtek uciekł.
Ej, no nie, to jest jego kawalerski.
<laughs> Zna twoje zamiary.
A tutaj go... Nie, że chudy.
<laughs> Podsumowałeś.
Czekaj. Ja go... Ja go... Nie, Magda, my go nie możemy nie zaprosić. To jest jego kawalerski.
No, dokładnie.
Poczekaj, gdzie on jest? Yy, czy ty go widzisz?
No tak poniekąd nie.
Excuse me?
<laughs>
Co, co, co tu się wydarzyło?
Babcia Mroza sobie weź.
Nie chcę babcia Mroza, chcę Wojtka.
No, słuchaj, to tak... O, tu masz Wojciech, widzisz wyżej. O, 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 pierwszy, pierwszy.
Gdzie? A tu, o Jezu.
No.
Candy nie może... No dobra, a nie może go tu zaprosić?
To on, jak on był zaproszony, to on gdzieś tu musi być. No może tak chwilkę później przyjdzie, no nie wiem, no.
Ale zobacz, ja go nie mam. To Candy go ma, zobacz. Jakim cudem?
Aha.
Wojciech jest w pobliżu, poczekaj.
No to dobrze, no to... Ty, patrz tam, gdzie jest żarcie. To tam jest Wojtek na pewno.
Myślisz?
No a co, nie?
A tu może za konsolą sto... Nie.
Ta, ta. I cycki mu urosły.
Czekaj, ewentualnie pod ziemią?
Niżej weź.
Nie, też nie. Czekaj, no jest...
To pewnie zaraz gdzieś przyjdzie, no nieraz simowie się chwilę spóźniają, tak? Nie przeżywaj.
Czekaj, jest po... Gdzie to może... No dobra.
Dobra, puść czas i w ogóle kliknij ten.
No.
We, wiem, co zrób. Kliknij na sobą na Candy. Weź działania, otwórz.
Sobą... Czekaj, gdzie jest... Ke... Tu... Aha, my tu się chyba tulimy, tulimy.
Miziacie się tutaj, oblechy. No. Weź tu i działania i weź, e, utwórz grupę. No.
No i masz.
No to dobre, to, to Candy tak, nie, to anuluj to i spróbuj Candy zrobić. To samo. Weź działania, utwórz grupę. O, widzisz, i jest pan Space, jesteś ty. Weź tu tych wszystkich sobie poklep. Tych czarnych możesz pominąć.
A to on też jest pizzermanem.
A no to dlatego się nie poznajecie, może jeden w drugim stoi.
Nie, tylko weźmy tylko tego, no tylko...
Nie, no weź jeszcze Parkera na przykład, weź tego Leona, o, Markusa, widzisz. Weź trochę osób, bo idziecie tańczyć. O, wszystkich weź, skoro zaprosiłeś.
A to, dobra, a nie mogę tego już. A nie, mogę czy nie?
No to do, dobra, ten, a, dobra, Aljaba nie bierz.
Tego. Ten Hakim Al... <laughs> Al-Jaba. Dobra, mamy...
No i idź teraz
To czekaj, gdzie jest Woj... Tu je... Patrz! Nie, to nie jest on.
tak, z czernią nagle. Tu stoi, o się wypina.
Magda, on tu sterczy jak... On tu sterczy jak kołek w... No dobra, już. I teraz... <laughs>
Kliknij no tu na parkiet, na parkieta tańcz.
Tańcz razem czy ta... tańcz razem?
Nie, na parkiet tu. Weź taniec grupowy, no właśnie.
Taniec grupowy. I raz, i dwa.
I raz, i dwa. I lewy baczek, i prawy baczek.
Słuchajcie, to jest najlepszy... Ej, poczekaj, bo tu jest klub, a jestem z Candy, to ja ją tutaj wygrzmocę.
A jest ta szafa na dole?
<laughs> Jest.
Weź zobacz.
Tu.
A no jest. Wiesz, Wojtka też możesz, ja ci pozwalam.
Nie, ale my nie mamy takiej relacji. <laughs> Czekaj, czekaj.
A to nie trzeba mieć relacji obecnie.
<laughs> Aha.
W szafie nigdy nie trzeba, tam ciemno i tak nie widzisz, kto ci grzmoci.
Magda, ze mną trzeba chodzić.
No.
No, no, Magda się przekonała już. No. <laughs> To był taki zawód, wiecie, głos zawodu. No.
Nie, bo mnie bardziej skonsternowało, dlaczego nie tańczą tak, jak mieli tańczyć. Kliknij jeszcze raz, żebyście tańczyli jak należy. Weź, weź tu i o.
Idzie.
O.
A poczekaj, bo ja gdzieś wsiąkłem.
Nie, no, a bo ty to musisz się najeść, no to, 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 to normalne. Tak, idź na ten taniec grupowy, zostaw to żarło i pokaż tam na górze, co tam się dzieje.
No. I ja po prostu musiałem parkiet uprzątnąć, halo.
A ja, a ja? No halo!
No ty to jak zwykle na końcu i nie w rytmie, o.
Czekaj, czekaj, bo już...
<laughs> Jak zwykle po swoje.
Aha. No Magda! Co tu się dzieje? Jakie oglądaj tańce? Nie no, tańczy...
Nie, to musisz ten, ten. Ona musi, bo ona umie tańczyć, ty nie umiesz. Kliknij, o, taniec grupowy i dawaj jeszcze raz.
A moje bo... Je... Stój! Gdzie on idzie?
No żreć, gdzie może iść.
Chodź tu, no gdzie chodź tu.
O, teraz pójdziesz.
Nie powiedzę, nie dostałem roli, o Boże.
Bo nie poszedłeś na przesłuchanie.
No tak, zapomniałem. Trudno, ma pecha.
Trzeba było iść.
Możesz zatańczyć? O, idę, poczekaj, idę.
Tak, a może coś z tego będzie. O, tak na środeczku.
O!
O! Zatrybił Undec.
Jest! Yeah, uga buga, yeah!
A ja tego nie rozumiem. Sami faceci, dlaczego Candy tam jest?
Bo ona jest przewodni... Właśnie, co to na tym kawalerskim robi?
Jej chyba tam coś wyrosło, skoro ona kosmitką jest.
Ona się zamaskowała, żeby nie było wiedzieć, że to jest ona. To poczekaj, ja tutaj zrobię teraz tak.
<laughs>
Tak. O, chodź.
To po prawej było wziąć.
Czemu po prawej? Które po...
No po prawej tę opcję. No to.
Nie, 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 mi wystarczy.
<laughs>
Ja tobie kliknę. Poczekaj.
Ale my zwykle nie możemy mieć dzieci, więc wiesz.
Ale... Możecie.
Nie.
<laughs> No, on cię zapłodni, potem tylko zabijesz. No, <laughs> proste.
Ale to trzeba mieć czym, bo Wojtek nie ma.
Jak to?
No on ma ślepaki.
Aha.
<laughs>
Aha! Yy, wiesz co, ja bym mu postawił drina.
Właśnie, idź się napij, no. Weź go upić.
No nie!
To niech ona mu postawi. W ogóle, to idź ty do Wojtka, zagadaj, weź go, nie wiem, przegrzmeć raz czy dobrze. O, poznacie się lepiej, już będzie.
Raz czy dobrze.
No to, to jak już wolisz, no.
Zamów drinka. Aha.
No musisz najpierw do Wojtka zagadać.
Czekaj, bo tu, patrz tu. Za drzwi wyro...
Wiesz, ja już nieraz widziałam, muszę patrzeć.
Musisz. Patrz, tu się drzwi wyrywają z korzeniami. Wystarczy. <laughs> Gdzie? A, pff. Gdzie on jest?
No coś się napatrzyłam.
Czekaj, czekaj. Wojciech, tu.
No.
Przyjazne. O, ja się z tobą przywitam.
A w ogóle, ja nie rozumiem, dlaczego wy się nie znacie.
A kim ty jesteś? Bre... Ja też tego nie znam. Przecież on przychodzi do mnie żarcie i mi wyżera z lodówki i ja go nie znam niby. Ty.
<laughs> Może, że mnie zna i przychodzi w dobrym celu.
<laughs> Ej, on się za chwilę za ciebie, wiesz, wyjdzie tam. Nie, ty za niego wyjdziesz, on się ożeni.
O, żeni.
Dlaczego po prostu nie możesz być tak jak po angielsku, że marry, some, no.
Meret. No.
No nie rozumiem tego.
I po sprawie.
Nie, wyjść, ożenić, wygrzmocić, przegrząć. Nie wiem. Idziesz tu? Cóż, czekaj.
Wychędożyć jak w Wiedźminie.
Tak, poczekaj, bo zaklinowaliśmy się w szafie, bo to to jest z biodrem lewym. No już przestań. Czy ty możesz z nim pogadać w końcu? Czy nie możesz?
Dziękuję. Ja nie wiem, jedzenie w ogóle, ten klub jest nie, nieposprzątany, Magda. On jest jakiś...
Przepraszam, sam narzucałeś tymi talerzami tam.
No bo ja musiałem je wynieść z parkietu. Jak ja miałem tańczyć w takim syfie, brudzie i gomorze?
Jasne, jasne. Idź tutaj wyrywaj Wojtka.
Przecież my się znamy, no bez sensu. To my się naprawdę nie znamy, jak my się, jak my się możemy nie znać?
Ja nie wiem, dlaczego wyście się zapomnieli. Jakim cudem?
O patrz, patrz ty!
No bo teraz się poznaliście.
I przy okazji F P S-y też się poznały.
Właśnie widzę.
Eee, plotkuj. Jezu, a dlaczego Andrzej jest śpiący? Nie, nie możesz spać, bo to jest wieczór, wieczór kawalerski, to jest...
Trzeba było spać w nocy.
Właśnie, to jest wieczór pełen imprezy. Eee, to czekajcie, trzeba go schlać. Kaliente za barem oczywiście stoi, nie wierzę.
Jak zawsze.
Czy już go znam?
Niżej gdzieś.
Znam.
No.
Dobra. Ja mu zamówię takiego drina, że pójdzie mu w pięty.
<laughs> Na bogato.
Zobaczysz. No bo oczy, a ja nie będę żałował. Niech on się tylko wprowadzi, niech tylko fortunę przyniesie jakąś. A jak nie będzie miał fortuny, to pójdzie na, do ogrodu mieszkać.
Ty wiesz co? Tam jeszcze przekąski sobie zamów, bo tak propos przekąsek, mi, yy, naszła mnie taka ochota, nie wiem, czy widziałeś tam w Kaufie nieraz są takie galaretki, takie okrągłe, takie półksiężyce kolorowe w cukrze.
Na takiej okrągłej tarce. Jezu, Magda, nie mów mi takich rzeczy o tej porze życia.
Tak. No, no to mnie naszło. <laughs>
Jak możesz? Nie. Ja za chwilę pójdę po jakąś czekoladę. Mam czekoladę. Jedna, jedna kostka.
Co, już dieta się skończyła?
Nie, no dlaczego? No po prostu czasem czekoladka, a czasem nie.
No, no, czasem codziennie po y, jednej tabliczce.
<laughs> Gdzie tam tabliczce, no co ty? Jak już to ewentualnie po kosteczce. Czy ja idę po tego drinka?
A ty i kosteczka, tak. Taka w paluszku chyba.
W paluszku. No zamów tego drinka, no ja wiem, że wy już się poznaliście, jesteście obaj pizzermanami. To jest w ogóle hit, nie?
Ale to nie jeden, tutaj masz jeszcze jeden, idzie po lewej.
Po prostu obsługa, obsługa tego...
Tu po prawej ci jeszcze, a nie, to po prawej to jest tego z więzienia <laughs> uciekł.
Obsługa Pizza Hut przyjechała.
O, dawno jadłam w Pizza Hut, chociaż wolę Da Grosso chyba.
Nie mam Da Grasso nigdzie u siebie.
Ja ani jednego i drugiego też u siebie nie mam. Ale jak tam wiesz, na wyjeździe dziś jestem, to zawsze korzystam.
No, ja, nie, to ja, ja chyba pizzę, znaczy pizzę mam u siebie Pizza Hut, no nie? I lubię, lubię, nie, nie narzekam, natomiast no właśnie w Da Grasso chyba nie jadłem nigdy tak naprawdę.
Nie wiem, dobre tam było. Dobra pizza.
A jakie oni mają logo, Magda? To jest taki, taka, taka, taka szachownica z takim koniem?
Ty, o tej porze to tobie tylko konia brakuje.
<laughs> A to jest Da Grasso, czy to nie jest Da Grasso?
Zaraz zobaczę. No patrzam, nie, to masz takie czerwone kółko z zieloną obręczą, biały napis Da Grasso, po bokach takie jakby wstążki z taką cyratą, taką niebieską, w kratkę białą.
No. To chyba to nie, to, to ja gdzieś indziej jadłem, w czymś innym. To to nie było Da Grasso, to było coś innego. Jakaś też pizzeria taka, że ma sieciówkę, tylko, tylko kojarzy mi się koń. Taki pionek jakby z szachów.
Czekaj, właśnie ci szukam tego konia.
To nie było Da Grasso? Nie pamiętam nazwy. O, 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 kto to się tak rozbujał? Emiliano Pavarotti.
Czy ja mogę teraz do tego baru? Mogę do baru. Idź do baru. Idź do baru i zamów mu drina. Wreszcie mu...
Miejsce w końcu jest.
Tak. Idziesz, przyjdziesz, czy nie przyjdziesz?
Na razie z poleconych to mi gruby Benek wyskoczył. To w nim to w Kielcach jadłam.
Nie no, żaden, ja w Benku nie jadłem <laughs> żadnym.
A dobrą pizzę mieli. Mieli dobrą cebulę.
Ej, no dlaczego ty nie chcesz mu... Magda, on nie chce drinka wziąć dla niego, no.
No bo i tak, no wiesz, mo- może jakiś abstynent?
No, nie ma abstynencji na wieczorze kawalerskim. A czemu nie ma takiej... Pamiętasz, to było w The Sims jeden chyba? Jak taka stripteaserka wysko...
Ja ci chyba przypomnę coś na temat abstynencji. Na imprezach.
<laughs> Ale słyszysz?
Nie słyszę, co?
Że ta stripteaserka wyskakiwała z tortu w The Sims jeden, pamiętasz to?
Maciek, to było Dominium.
O, Domi- Dominium, tak, w Dominium Adam. Mhm.
Tak.
To też jest jakaś ciuciuwa chyba, nie? Czy nie?
Właśnie patrzam.
Ej, tutaj się w ogóle robi ten... Czemu nie robimy tego celu, Magda?
W jakiego celu?
No tutaj, teraz zauważyłem.
A, bo, bo musimy przyszli się pobawić, a nie celować.
Czy ty to widzisz? Dlaczego?
Nie wiem, po, ja nie wiem, gdzie ty jedziesz w tym Dominium, bo w sumie to tylko u mnie jest Dominium.
Eee, w, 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 w... Nad morzem. Jezus Maria, w...
Czekaj, to zaraz zobaczę.
Eee...
A, to, to... A nie, jest w Rzeszowie.
Jak się nazywa ta miejscowość?
A nie, bo to tak mi tylko kraniec mapy pokazało. E, w tym, w Gdańsku.
Eee, w Gdańsku, ale jeszcze tam potem, jak na ten... Obok Helu to jest ta miejscowość.
Sopot?
Nie, obok Helu, Magda, na tym cypelku.
O Boże, już widzę ten twój cypelek.
Eee, Jezu, Jastarnia.
Tak.
W Jastarni było.
Akurat dojechałam.
Eee, no, to w Jastarni jest eee, Dominium. Dobra, jestem młody.
Nie, widzę, jest więcej. A tutaj mi głównie na Lublin pokazywało.
Niepowodzenie. Słucham, jakie niepowodzenia? Ja chcę drinka dla Wojtka, mnie to nie interesuje. On ma e, świętować to, że wychodzi do ciebie za... Znaczy za... Boże, są żeni, tak? Że wychodzi za Magdę za mąż.
Niech on za mnie nie wychodzi, co?
<laughs>
Czekaj, ty masz tutaj. No, u ciebie nie ma.
Nie, u mnie nie ma.
Najbliżej masz w Katowicach.
No to w sumie sto dwadzieścia kilometrów do Katowic mam.
Nawet we Wrocławiu nie ma.
Hmm. O, czekaj, Ma Magda, wreszcie driny!
No ja tam jeszcze nigdy nie jadłam, będę musiała podjechać. Bo wiesz, bo tu musiały być specjalne driny.
Ja jadę i powiem ci, że całkiem spoko.
Ale wiesz, no yy, jak mam do wyboru Da Grasso, a Dominium, którego nigdy nie jadłam, no to pewnie do Da Grasso bym poleciała.
To ja w Da Grasso nigdy nie jadłem, a jak mam do wyboru Dominium i Pizza Hut, to Pizza Hut.
Ja w Puławach jadłam w, domi- w tym, w Da Grasso. No. To też propos drinku bardzo dobre piwo mieli.
O.
No. Książęce czerwone.
O proszę, wiesz co tutaj, wiesz co, ja, ja się sam nawalę.
Taka pseudoreklama. <laughs> No twój najlepszy przyjaciel się żeni, którego nie znasz, bo poznałeś go dopiero w dzisiejszym odcinku, który jest trzydziesty któryś pewnie.
To, to jest pięćdziesiąty któryś.
To? To już tyle to serii ciągniemy?
<laughs> Nie wiem.
Aż sobie zobaczę, czekaj.
Ja się... Wypijmy za błędy. Za błędy na górze.
Ja dzisiaj jakąś durną piosenkę przerobiłam, ale już nie pamiętam. Czego to się...
No nie, nikt nie chce ze mną pić, widzisz to?
Ogólnie tortur to się odnosiło, ale no. Jaką przeroś...
Ogólnie tortur.
tą przerobiłam, to nie pamiętam.
Ja sobie jeszcze jednego drinka zamówię. Ja się muszę nawalić. Zamów drinka. Najdroższego weźmy. Nie, może ognia ja chcę. Za, daj mi może ognia, kobieto, bo ja, ja chcę, ja muszę... To jest, to jest tak ciężki kawalerski tym razem, że to...
O, Detroit wyrzuciłeś się, nie widziałam.
O, no bo YouTube, dzień dobry. <laughs>
Nie, nie byłam dzisiaj w sekcji subskrypcji.
Aha. <laughs> Nie byłam w sekcji, ale ostatnio dostałem komentarz, że znowu YouTube ma problem jak zawsze, więc...
O. No, pięćdziesiąty ten, czwarty.
No i pod... No. No i patrz, i potłukła gary i wszystko. No ja nie chcę z podłogi zlizywać tego. Sorry, Caliente, to jesteś... W, w, nie. Nie umiesz w driny.
Ja, jakby nie miała tych spodni, to by zlizywał.
Nie, ona nie umie w driny po prostu, zobacz.
No, no.
W ogóle Caliente w tym... W, ty, w tych Simsach wygląda brzydko, ma taki kebab na głowie.
Kolor włosów ma ładny.
Ale fryzurę ma złą. Le, le, lepsza była w dwójeczce.
Nie pamiętam.
Jak mogłaś nie pamiętać Caliente? No ta co...
Pirami się bawiłam.
No ta co z Lotario, ze siostrą Diną, Niną i tym wszystkim tam, halajstrą całą. Gdzie tu jest łazienka?
Średnio pamiętam.
Tu jest łazienka. Czy teraz tak, czy to jest kooperacyjna? Czy to jest damsko-męska?
Nie, tam są zielone chyba.
Tak. Czekaj.
To ty tu włazisz sobie.
Tak. To ja tu tylko muszę...
O.
O.
Wybierz sobie, którego chcesz.
Proszę, ja chcę, ja chcę pierwszy pisuar. <laughs> Znaczy, wodotrysk. <laughs> No powiem wam, że kawalerski się udał, już jest w sumie prawie druga w nocy. Jak na Simsy to i tak jest wyczyn.
A czekaj, a mój panieński o której godzinie jest?
Równie... Czekaj, nie wiem w sumie. Myślałem, że o osiemnastej, ale chyba się mylę. O siedemnastej masz. Patrz, masz szybciej.
No to, to dobrze. No.
Że niby delikatniejsze kobiety.
Dłużej się pobawię.
Aha. I za, ja się zaraz zleję. Napiłem dwa driny i koniec.
<laughs> Oj, bo to tak lata zawsze szybko.
Na co się będę ograniczał? Kto tu w ogóle... Ty patrz, ja próbowałem...
Dobrze, że my blisko łazienki siedzieliśmy.
Patrz, kolejna candy. No to prawda, to prawda.
No ja i tak nie miałam do tej dalszej.
<laughs> E, e, czekaj, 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 bo jakaś gwia gwiazdunia przyszła. No stój, gwiazdunio.
To będziesz gwiazdą nie wyrywał?
Dirk Dreamer, prawdziwa gwiazda.
Nie znam.
A prawdziwa gwiazda, ja, ja, nie, ja się nie potrafię tego nauczyć. Nie, to on jest na tutaj. A ja, o Jezu, wszystko mi zeszło, ja w ogóle jestem, jestem niezna...
Słuchajcie, ja nie chcę chyba tej kariery. Ja, ja pójdę w inny zawód po prostu. Ja, ja nie mogę być tam. Nie, bo ja, ja nie doczekam emerytury w tym, z tą karierą. Ja, ja w kolejnym odcinku zmieniam pracę. Albo dzisiaj jeszcze.
Nie wiesz, że w naszym kraju żadnych emerytur nie będzie.
Koniec. No dlatego, dlatego zmieniam pracę tym bardziej. Niech mam te złudzenia optyczne. Sikasz, sikasz.
No, no.
A Candy jak? Ona jest głodna w ogóle. Chodź, dam ci przeko... A czemu tym barem się nikt nie zajmuje? Nie, no nie zajmuj się ba... Nie możesz sobie po prostu wziąć przekąski? Naprawdę?
No nie, no bo to ktoś ci musi podać.
Oh my god, to czekaj, panel, zatrudnię, panel sterowania. Wszystko włącz. A czemu nie możesz, nie możesz się bawić tą konsolą?
E, na dole chyba możesz. Nie, to masz panel sterowania, weź. I tutaj masz, weź, włącz.
Włącz.
O. I sobie coś tam wybierz i teraz chyba możesz.
Pop.
O, widzisz?
Mm. A że które niby?
A tam weź panel sterowania i zobacz stereo. A nie. To nie wiem chyba.
Ej, ale słuchajcie, to, jaka to jest, zobaczcie, jaka to jest kicha w tym klubie.
Ale gdzieś... Nie.
Trzecia w nocy, a oni Magda już poszli sobie wszyscy. D J, personel i co?
<laughs> A zobacz, jeszcze na dole jest tam ten.
Czy ty to widzisz? Patrz, uchylałem się i śpię.
Cały Andes.
Chodź, połóż się obok. <laughs> Dotrzymaj mi towarzystwa.
Też zmęczona w sumie i głodna.
Ale on nie może... Czemu on nie może się położyć spać?
Jezu, jak ty chrapiesz.
Czemu on nie może się położyć spać? Drzemka w rytmie disco, o.
Ona jest e, rozbawiona. I co, jak będzie spała, to będzie nóżkami przebierała? Jak w tańcu?
Tak. Ale chyba się spociła w tym kombinezonie, patrz jaki ten.
Wyglądacie jak bezdomni.
Magda, po prostu się nawaliliśmy i e, no, świętowaliśmy huczne party. <laughs>
W ogóle ja naprawdę nie wiem, co ona z tobą dzisiaj robi, jutro ze mną też wychodzi.
Ja właśnie nie wiem, wzięła się
Gdzie ona kręciła na wszystkie imprezy, patrz.
na krzywą jadaczkę.
Ja, ja ją wzięłam i wzięłam tą Emily.
Tak, tylko ty masz takie bardziej kameralne przyjęcie za tydzień.
Tak, bo ja idę tylko pić.
Tak. No i co? Aha, i tu jest y, walne zgromadzenie przy kwadratowym y, podejście. O, czekaj, chyba ktoś będzie D J-em.
Czekaj, zmiana.
O. <gasps> Patrz, D J-owaczka. D J, D J-owaczka. Tak.
Ach.
Aha, bo to jest gwiazda wieczoru. No zaprosiłem dla Wojtka gwiazda, Wojtka, Wojtek chyba śpi. <laughs>
Gdzie jest Wojtek? W ogóle mi się wydaje, że on sobie poszedł już dawno.
Tak.
Tak, a wy zostaliście.
A jest tu ktoś w ogóle z mojej imprezy jeszcze? Jezu, latam między tymi piętrami, co tu się dzieje?
Nie.
O.
Wszyscy poszli, bo się impreza skończyła, tata, wiesz, po lewej tu w górnym rogu i dlatego poszli.
Ale zobacz, balet jest dobry, Magda, czwarta rano. Nie jest źle.
No ładnie, ładnie, no. Nie to, że od godziny już śpicie.
E, bo to jest e, sprzedawkowanie alkoholu. Dobra, wstań.
Dawkowanie alkoholu co innego się robi.
<laughs> Co, co się robi?
Woła się dinozaury.
A, no tak, to też. No to ona woła o jedzenie, zobacz.
No. To do domu, pewnie coś tam nagotowałam.
Właśnie chciałem powiedzieć, do dom.
Boże, czwarta rano, ludzie pewnie śpią. Czekaj, gdzie ty, gdzie ty jesteś? Nie, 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 zadbaj o siebie, o.
Toż ja śpię.
Myślisz, że śpisz?
Na pewno o tej porze.
Nie, jesz. <laughs>
Przez sen. No, no bo, a bo czwarta nad ranem, przecież ja zawsze mam pobudkę o czwartej nad ranem.
Widzisz? No, na plasterek sera.
Rozmawialiśmy o tym, tak.
Tak. Ja zawsze sobie wstaję po godzinie i muszę plasterek sera zjeść. <laughs> Albo coś innego, jakieś kawanosa z lodówki, nie?
Tak, a, a ja zawsze punkt czwarta nad ranem.
Tak, Magda ma to samo. Także... Patrz, zmęczony.
No w sumie ty się kładziesz o trzeciej, nie? No to o tej samej co ja się budzisz.
No. Ale zobaczcie. Piąta rano, balet był dobry, o piątej wraca do domu, idealnie. Tylko że tam jest problem, Magda, bo ta nasza niania się zablokowała i dziecko pewnie jest w histerii.
Może i tak, no. Ja w ogóle ostatnio, słuchaj, budzę się. No idę po ten placerek sera. Ja tak zerknęłam na telefon, patrzę. Mm, nie pisałeś mi jeszcze dobranoc. Jeszcze się nie położyłeś? No.
A to było... Ost- Czekaj, kiedy to było?
O czwartej się położyłeś wtedy.
A, bo to było po live'ie nocnym.
Może i tak. No, w, ka- w każdym razie się położyłam, potem już rano się budzę, patrzę, tyle co się położyłem, chyba z piętnaście minut później Maciek do mnie pisze.
Tak. No, to, to właśnie, czekaj, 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 czekaj. Zdrzemnij. Znaczy nie, śpij. I ty... Halo. Candy, tu, tu, do, do góry w tym stroju Eskimosa.
<laughs> Ona woli telewizor.
Właśnie widzę, a dziecko oczywiście... A ten co?
A że ja się zapytam, a gdzie ja?
Ej, nie ma... Magda, nie ma go! Ej, nasza maskotka!
Umarł? <laughs> Czarna.
<laughs> Czarna.
A gdzie jestem ja? A ja siedzę.
Aha.
O, łazi. A bo przecież ty go na imprezę zabrałeś.
O, fuck, się odblokował przez to.
No. Trzeba było zostawić w domu.
Magda do spania. Zostaw to baby. I do spania. Wszyscy, wszyscy, idziemy spać i ko- koniec tego.
Ja chcę spać, tak. Jest idealna pora na spanie.
Tak, ale słuchajcie, w kolejnym odcinku idziemy na wieczór panieński, a potem za dwa odcinki, czyli yy, trzynastego kwietnia będzie ślub.
Tak. Już tak wyznaczyliśmy.
Tak. Także ślub będzie, no ewentualnie się może coś odroczyć, jeżeli na przykład Magda yy, zachoruje.
Umrę.
Jezu, ja tak delikatnie, jeb.
No co mam zachorować? <laughs> Bo ja nie wiem, jakie ty mi syfilis chcesz wcisnąć, no.
<laughs> Nie, nie, nie mogła inaczej, nie? <laughs> No ja nie wiem, jakiekolwiek.
Pytam. No dziękuję.
Dobra, o, to już ładnie wszystko pięknie. Także moi drodzy, mamy nadzieję, że wam się... Zamknij te drzwi, jak mówię. Mamy nadzieję, że wam się odcinek podobał. Była ze mną Madzia.
Byłam.
Byłem też ja. Dla was serdeczne lowki, kiski, besoski. I pamiętajcie, że za tydzień jest u Magdy yy, co? Wieczór panieński, a potem ślub. O, proszę bardzo.
Tak.
Pieprznie, ja je wychodzę, koniec mam. Do, dość. Nie chcę łazi i niech przemoknie.
Jeszcze masz różowego kota.
Jakiego różowego kota?
No biegnie ci tu wcześniej. Taki ala różowy, o to, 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 tu. Po prawej.
To, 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 to?
No to, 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 to.
To nie różowe, Madzia.
A z daleka wygląda jak różowe.
Takie jasne, taka... O, a czy to jest nasza ta?
Greta. No Małgonia przyszła.
Mhm. A tu, tu się, tu się wydarza cud w ogóle nad Wisłą, zobacz tu.
Myśmy mieli kiedyś u mnie w szkole znajomą Gretę, nazywaliśmy ją Gargamel.
Jezus. Pozdrawiamy Gretę, koleżankę Magdy. Bardzo serdecznie. Ja do ciebie nic nie mam, gdyby co, pamiętaj.
Nie przeszkadzało jej to.
No, także co? Trzymajcie się, cześć i do następnego. Pa, pa!
Pa!